To tak robi. E, zobaczymy, jak moja rodzinka czuje się po wczorajszym zwiedzaniu. Było dużo. No, trochę się nachodziliśmy. E, było dla nich <laughs> dosyć to wymagające. Chodziliśmy po schodach w górę i w dół. W sumie ja już do tego przywykłam, ale no jak się jedzie na Bali, to jest dużo wspinaczki, szczególnie na wodospady. Góra, dół, góra, dół. Więc zobaczymy, jak się czują. Jak czują się dobrze, to jedziemy dzisiaj w takie bardziej turystyczne miejsca. Muszą zaznać wszystkiego, nie? Więc pojedziemy też do Ubud, do Monkey Forest, do Parku Małpek. Lamelia jest podekscytowana, bo najpierw idzie do szkoły. Tak? Kto cię dzisiaj odbierze ze szkoły? Dziadziuś? Jesteś zadowolona? A my zrobimy zaraz jakieś naleśniki, tak? Dla wszystkich. Tata zawiezie Lamelcie, my zrobimy naleśniki z bananami.
Yes, breakfast ready ya?
What?
Yes, breakfast ready.
Yes, breakfast already.
Hmm.
Mhm.
Oryginalny to Isuzu uh, Trooper.
Aha. No ja myślałem, że to amerykańskie jest. Taki pick-up, pick-upy to generalnie e, gdzieś tam w, w Stanach Zjednoczonych, Arizona, do przewożenia dla bydła różnego rodzaju jakiegoś tam, jakiejś paszy, produktów. Takie bardzo praktyczne auto i myślałem, że, że to Chevrolet jakiś jest.
Ale to jest Chevrolet, Adzi.
Po Indonesia tak, to jest Chevrolet. Bo po Euro, Europański to jest Isuzu, Isuzu Trooper. Volkswagen. Nie wiem. Jak to, to samo, uh, oryginalny nie ma uh, Vitara diesel.
Mhm. Mhm.
Silnik tylko bensin.
Ktoś inny produkuje.
Tak.
Mhm. To u nas też jest dużo takich właśnie, takich producentów, którzy mają silniki od innych zapożyczone.
Tak samo jak ten, Skoda, nie jest czeska, ale to tak jak Volkswagen.
No, Skoda. A, to, to jest grup.
To jest grupa.
O.
To grupa.
Volkswagen, Seat, Audi.
Mhm.
Dobra, ja tam.
Something different.
Tak jak Węgiers...
Ja się tam nie znam na <laughs> samochodach.
Tak jak Węgier... Węgiers...
No, a dzisiaj dziadkowie zobaczą, jak Lamelia tutaj w prawo. Dokąd Lamelia chodzi do szkoły. Dziadkowie idą za mną. <laughs> My dzisiaj trochę tacy spóźnieni, bo jeszcze coś tata naprawiał w samochodzie. <laughs> Halo, w sensie tata Lameli. Halo.
A to ona ma swoją klasę taką, tak?
Tak, tu jest mała, mówią na to T K Kecil, jakby mała szkoła. I ona jest w klasie A, czyli taka pierwsza w ogóle klasa. Idźcie pierwsi tam. Zobaczymy, jak Lamelia zareaguje do końca.
A, Mabu, tu bapak saya. Ya, dia mau lihat Namelia sekolah. Ah? Namelia senang? Kakek ke sini? Ya, senang. E, satu minggu sebelum. O, ale ładnie tańczą dziewczynki. Żaneta, podobna szkoła do szkoły polskiej, czy widzisz dużo różnic?
Nie.
Podobna?
Nie.
Nie? Inna?
Nie, w ogóle inna.
<laughs> Co byś powiedziała o szkole indonezyjskiej tutaj, tak z perspektywy tylko odwiedzin krótkich?
No, co bym powiedziała? No na pewno jest inna niż w Polsce. W Polsce są dzieci pozamykane w klasach, tam jest ogólnie cicho. A tu słychać to wszystko.
Mhm.
Dzieciaki na zewnątrz tańczą, śpiewają. W Polsce czegoś takiego nie ma. Lekcja to lekcja, czterdzieści pięć minut i dziesięć minut przerwy, a tutaj to w sumie wygląda, jakby była cały czas przerwa.
No, tutaj dzieciaki mają dużo samowolki, dużo takich zajęć kulturowych.
Nie?
Uczą się robić dary, uczą się w ogóle z różnych kultur, bo to nie tylko kultury balijskiej. Tańczą, śpiewają, poznają rośliny, gdzieś mają też takie wycieczki, gdzie poznają rośliny, warzywa tutejsze. Jedziemy dalej na wycieczkę.
Nie, nikogo nie było. Moja koleżanki też tutaj nie było.
Nie było koleżanki? A co dzisiaj robiłaś w szkole?
Dzisiaj sama?
Nie, ale wcześniej, jak jeszcze były zajęcia, co robiłaś?
Wcześniej, a jak nikogo nie było, poszłam do szkoły, wszyscy jeszcze nie przyszły do szkoły.
Malowałaś, śpiewałaś, tańczyłaś, co ty dzisiaj robiłaś? Ha?
Tańczyłam balijskie tańce.
Tańczyłaś balijski taniec? A pokażesz nam później? Ha? Tak?
Możemy na to liczyć?
Usiądź już.
Enggak ganti baju.
Sprzedaje pan takie słodycze, jajka, tofu na czerwonym świetle. Tak, kochani, nie, nie dotykamy tych małpek, nie?
Weź ją, daj mi telefon.
Chodź, może ją wezmę na ręce, co?
Nie, tylko trzymają za rączkę.
Daj rączkę.
Pokazane jestem.
Amuel, ty wyglądasz jak mała małpka. Małpka mała? Czy kangurek?
Koala.
Koala. Wiecie, jest tutaj ludzi od groma, ale stwierdziłam, że no trzeba pojechać do Ubud. Później ktoś ich zapyta, byliście w Ubud, a moja rodzina powie, a co to jest Ubud, nie? Więc warto, tutaj też jest piękna roślinność, jakby nie patrzeć. Gdyby nie było tylu turystów, na pewno byłoby piękniej. No, ale... Denerwuje się duża małpka, bo chroni swojego dzidziusia.
Ona co ugryzł tego pana?
No, bo się boi, że zabierze dzidziusia. Czyli tak, nie patrzymy małpkom w oczy. Nie mamy przy sobie żadnych plastikowych, papierowych torebek. Nie dotykamy, słyszysz, Lomelciu, nie dotykamy małpek, nie przeszkadzamy im i nie karmimy ich tutaj.
No.
Bo tutaj oni mają specjalne jedzonko dla małpek. No jak widzicie, małpki jedzą kukurydzę, bataty, orzeszki, e, też banany.
Pije mleczko. O.
Ciągnie cyca. Ciągnie mamę. Teraz już nie. Mama je bananika. Samuelek też jak małpka, jak chce. Łapki tak. No, jak tu się bawią, zobacz. Zobacz, jak się bawią słodko. Jak nasze koty, nie? Mhm. O, walczą o ten, o terytorium. Tam jest ten boss tego gangu, widać.
A czemu one nie wejdą do wody?
O, jak się kąpią. A kiedyś byłam taka nierozsądna, że kapało z kranu tutaj, w tym miejscu.
A ja jeszcze byłam w
Słyszysz?
No i co?
<laughs> Taka nierozsądna byłam i zakręciłam wodę i małpa zaczęła mnie szarpać za sukienkę. Dobrze, miałam długą sukienkę, to zaczęła mnie szarpać i nie odpuściła aż do czasu, kiedy nie odkręciłam jeszcze raz kranu. Bardzo są inteligentne.
Teraz i okręciła z tą wodą i puściła.
Tak. O, znowu skoczyła do wody. O, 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 o.
Lubią kąpać się w wodzie.
No, widać, że tak. Gdzieś pytałaś, czemu się nie kąpią, a to po prostu wtedy nie chciały.
Mała.
A coś się chyba nie lubią. Tej małpki chyba nie lubią za bardzo.
No.
Ona dobrze, że uratowały tą małpkę.
Tak, one uratowały małpkę?
No, ten mały od wody.
A tu za nami, zobaczcie, w błocie sobie grzebie małpka.
O Jezu.
Tak jak Lamelcie za Muelkiem się bawi w wodzie, <laughs> grzebie sobie.
Nie możemy głaskać małej małpki, nie możemy dawać papiera, nie możemy patrzeć małpki w oczy, nie możemy dawać wody.
Mhm. Wody. <laughs> Nie możemy nosić jakichś tych torebek papierowych albo plastikowych, bo wtedy one mogą zabrać to.
Jest.
No, bawić się tym, a później będą tutaj bałaganić, śmiecić. Ale słodziutko, co? Kiedyś była tutaj taka atrakcja, że ludzie sobie robili selfie z małpką, ale teraz um, no, chcą tutaj zrobić jakby większy biznes, więc e, robią karmienie małpek. No i trzeba oczywiście dodatkowo za to zapłacić. pięćdziesiąt tysięcy za karmienie. Cztery małpki, z czego trzy straciły wzrok e, przez jad węża. Broniły grupę e, swoją i w wyniku tego, że wąż właśnie potraktował swoim jadem, straciły wzrok i dlatego są tutaj odseparowane w takich klatkach, aby mogły przetrwać.
Hmm. Został...
A jedna małpka miała wypadek jakiś, nie wiem jaki, bo nie napisali, i straciła w związku z, jakby byli zmuszeni, aby obciąć dwie kończyny, kończynę dolną i tylną.
A napisali jak... A napisane jest dlaczego, jaki rodzaj węża ukąsił?
Nie, tylko piszą, że ten węża jad. Ale zapytam pana tutaj, czy może wie coś.
Ale tu widać, że one...
Bawią się. A ciekawe, co z tym liściem robią.
Sałat.
Czy to taka zabawa, czy ma jakiś w tym sens?
Czy przygotowuje do zjedzenia, nie?
No, albo na przykład na, położyć na coś, bo na przykład czuję ból. Nie? Tak jak my też czasami rozbijamy ten, jakieś, jakieś te zielska i kładziemy na na przykład jakieś zranienie.
No, bardziej soczysty był.
Pytanie, czy one w jakim celu?
Oj, ale dla małpków nazywam.
Ciekawie tak poobserwować.
A.
Bo mnie plecy bolą.
Who said monkey doesn't like water?
Who said?
Zobacz. No jak skaczą.
Uuu.
Hej.
Ciągle tylko spadły, spadły.
Patrzę.
Żeby nie upadły, spadły.
Stop.
Niedobry zapach czuje?
Wszyscy jesteśmy bardzo głodni, nie?
Tak, po takich wrażeniach.
Idziemy na jakiś obiad. Gdzieś tutaj blisko coś znajdziemy zaraz. Tak długo spacerowaliśmy, że chyba tu nam Lamelcia bardzo zgłodniała.
Gdzie to jest?
Co się stało?
Nic, małpka na małpkę wskoczyła, nie?
Ale groźny psiak. Halo! <laughs> No, tutaj jesteśmy w takim miejscu, mają rybeczki. A mój się tak cieszy, taki podekscytowany jest, tak? O, jaki podekscytowany.
Hi.
Lamelia, chcesz zobaczyć? Aha. <laughs> To już zobaczy.
Tu uważaj.
Pieska ten wpuściliśmy. Słodziaczek. Jaki słodziaczek, ojeja. Ojeja, jaki słodziaczek. Idziemy teraz do kolejnej świątyni. Wszędzie, jak widzicie, w takich turystycznych miejscach są pamiątki, różne ubrania, magnesy, łapacze tych snów, bananiki, takie miniaturowe bananiki właśnie.
Taki, taki mega <laughs> banan.
Tutaj, jak widzicie, każdy dba o swój biznes, więc każdy nagania, zagania <laughs> tutaj, żeby coś kupić.
No.
W świątyni obowiązuje strój świątynny. Tutaj nas zaraz panowie poubierają. Lamelia? Punya selendang, ya? Lamelia ma taki pasek. Tutaj sobie pani robi ciuszki. Bagus. Cantik. <laughs> Nadeszły czarne chmury. Miejmy nadzieję, że nas nie złapią. A to miejsce zrobione typowo pod turystów. Lamelciu, poczekaj. Bo wiecie, huśtawka to jest jedno, ale drugie, zobaczcie, jakie tutaj są stroje. To wypożyczają tutaj strój, cykają fotki i jest na Instagrama. Tato, może ty też byś się wpakował w takie ciuszki?
<laughs> Ja na ja nie korzystam z Instagrama.
Nie chcesz? No zobacz, jakie piękne, ale byś wyglądał sexy na takiej huśtawce. A ile pamiątek i wspomnień będzie później. <laughs> Mówi, że strój dla syrenki.
Wiecie co mówi?
Panjang.
Enggak yang Putri Duyung.
Co to jest Putri Duyung? A? Lamelia, co to jest Putri Duyung?
Yang ini gambarnya Putri Duyung.
Tidak ada.
Terus boleh yang ini, Kak.
Pani jej mówi, że nie ma, to ona mówi, to może być ta. Nie każdy w ogóle wie, że tutaj coś jest. Wejście wygląda też tak mniej ciekawie. Lamelcia, poczekaj, nie, nie schodź tak szybko. Powolutku.
Udah tunde ya.
Szaleństwo. Pytają Adziego, kto jest ojcem Amuelka, bo nie wygląda jak
Daddy, why you don't say aku?
Kenapa?
Europejczyk.
Why you don't say aku?
Nggih, ki ada. Aku kasih Indonesia, ada di speaking in Balinese.